Cześć, siemanko ludziska, witam Was w pierwszym odcinku z gry Ships 2017 i powiem Wam, startujemy jako nowa gra, nie grałem w tą grę jeszcze w ogóle, także to jest pierwsze moje odpalenie tej gry. Witaj w Ships 2017, aby rozpocząć grę musisz kupić swój pierwszy statek. Twój początkowy stan konta pozwala Ci wybrać zaledwie jeden spośród dostępnych modeli. Nie są to nowe modele, wymagają one gruntownej inspekcji oraz naprawy elementów. Każdy z nich będzie oferował różnorodność misji, które przyjdzie Ci wypełniać. Za każde poprawnie ukończone zadanie otrzymasz wynagrodzenie pieniężne, dzięki któremu zakup kolejnych jednostek pływających oraz ich remont będą możliwe. Rozpocznij nową grę. Zobaczymy, jak gra będzie chodziła, bo mam ustawienia na chwilowo zrobione bardzo wysokie. Jak będzie bardzo lagowało, no to oczywiście zmienimy, bo mówię, nie odpaliłem wcześniej tej gry, także zobaczymy, jak to będzie. Tutaj montowany jest jeden z największych kontenerów, World Ship. No, faktycznie tylko na jeden nam stać, a reszta są takie... No dobra, to kupujemy. Przejdź do stoczni. Mówię, ja nawet nie mam pojęcia, o co chodzi w tej grze, bo nie patrzyłem, nie oglądałem jej. Witamy w trybie naprawy statku gry Ships 2017. Twoim zadaniem w tej misji będzie naprawa statku. Skala uszkodzeń jest reprezentowana przez cztery kolory wskaźnika. Szary, czerwony, żółty oraz zielony. Zniszczony, szary stan oznacza, że część jest nieodwracalnie uszkodzona, trzeba ją zastąpić. Koszt takiej naprawy jest bardzo duży. Przestrzeń do przechowywania ładunku musi być wymieniona. 780. Ok. Centrum zarządzania statkiem. Regeneruj albo napraw. Stan ciężkiego uszkodzenia czerwony oznacza, że część jest silnie uszkodzona. Koszt takiej naprawy jest duży. Stan uszkodzenia żółty oznacza, że część jest uszkodzona i można ją naprawić. Koszt takiej naprawy jest przeciętny. Naprawiamy, co wszystko na razie naprawiamy. Nieuszkodzony zielony stan oznacza, że część jest w dobrym stanie, nie trzeba jej naprawiać. Ok. Maszt przedni. To naprawimy. Co tam dalej? Górny maszt. Wymieniamy. Przedni przedział ładunkowy. Dobra, przedni przedział ładunkowy. Jeszcze się nie wiecie, jeszcze się trochę gubię w tym. Ojejku. Gubię w tym tutaj menu całym, ale to z czasem. Śruba okrętowa, no to oczywiście naprawiamy.
Ster. No ster wymieniamy. Nie da się go naprawić, jest aż tak uszkodzony. Śruba boczna. Też wymieniamy, bo nie da się jej naprawić. To, o, dostępne są nowe misje. Codzienna praca. Twoim zadaniem jest załadowanie 5 kontenerów na pokład jednego z największych kontenerowców. Graj. Witamy w pierwszej misji treningowej gry Ships 2017. Kontynuuj. Panel dolny posiada kluczowe informacje dotyczące misji, aktualny stan pieniężny gracza oraz 3 przyciski dotyczące celów misji, sterowanie statkiem, dźwigiem oraz przyciski skali czasu. Oto całkowita ilość Twoich pieniędzy. Oto obecny cel misji oraz postęp jego wykonania. Używając haka umieszczonego na dźwigu portowym, odczep kontener z przyczepy ciężarówki, zaczep kontener do haka i przetransportuj do wybranych stref na statku. Umieść kontener w strefie i używając zaczepów zamocuj go na statku. Oto okienko celów misji posiada informacje dotyczące aktualnych celów i podpowiedzi dotyczących obecnych misji. Ten przycisk służy do zmiany prędkości gry. Możliwe prędkości to razy 1, razy 2, razy 4 oraz razy 8. Ponadto możesz zmieniać prędkość gry używając klawiszy plus i minus. To ekran pomocniczy sterowania. Są tutaj wymienione klawisze sterujące obecnym statkiem, dźwigiem. Oto panel sterowania dźwigiem. Użyj tych przycisków, aby przemieścić dźwig wzdłuż nabrzeża portu lub użyj klawiszy A, D. No dobra, Q, E, W, S, A, D. OK. Czekajcie, jeszcze się w sterowaniu gubię. Dobra. Kamerę by się przydało zmienić, wiecie? No dobra, mogę oddalić. Przemieść dźwig wzdłuż nabrzeża używając przycisków lub klawiszy. A dobra, i tu mam pokazane teraz, gdzie mogę to...
Powiem wam, że sterowanie jest też dziwne, podobnie jak w tym Robot Squad, też takie... Ale spoko, myślę, że wszystko oczywiście kwestia przyzwyczajenia. A jest już kolejna ciężarówka. Czekajcie, tak, tak. To mi trochę nie pasi, ale dobra. O, czekajcie. Dobra. Kliknę na drugi monitor przez przypadek. Dobra, teraz w dół. Nie w tą stronę. Dobra, 2 na 5, tak? Dobra, przyjechała kolejna. Ok. Nie w tą stronę. Powiem wam, spoko gra. Nie wiem, czy, że tak powiem, aż tak mnie się w nią wkręcę, jak na przykład w RoboSquad, bo tamta faktycznie wkręciła mnie mocno. Ta zobaczymy. Myślę, że Serii może z tego nie będzie, ale kilka coś tam w wolnych chwilach może ponagrywam. Zobaczymy. Wiecie, ten dźwig wolno strasznie jeździ, to może dlatego też trochę takie monotonne jest. Jedzie ta kolejna ciężarówka. Znikąd się pojawiła, no ale cóż. Jak w ogóle przemknął, kurde. Ojejku, znowu kliknąłem na drugi monitor. Bo wiecie, jak kamerą obracam, to myszka mi wyjeżdża za monitor i jak nie zwrócę uwagi, to klikam. Wtedy się gra minimalizuje jakby. Dobra. To widzę, że mam jeszcze dwa miejsca. <clears throat> Kolizja. Trochę za mocno jednak. Trochę krzywo stoi. Dobra, trudno. Dobra, słuchajcie, został nam ostatni kontener. Wrzucimy go tam może w tą... Czekajcie, nie w tą stronę, dobra. Muzyczka taka spoko, przyjemna, klimatyczna. Słuchajcie, ostatni kontener. Zobaczymy, jak następne misje będą wyglądały, bo to mnie najbardziej ciekawi, wiecie? Z drugiej strony patrzę, zobaczymy, ile dostaniemy z takiej misji. Bo tamten statek kupiłem za, znaczy mój statek kupiłem za 90 tysięcy, tak? A tamte były chyba za 100 ileś, czy za 200, no to zobaczymy, jak długo <laughs> trzeba będzie zbierać na statek swój. Swój, no mamy swój już, tak, ale że na przykład na inny. Dobra. Ciężaróweczka odjechała. Zysk. Wow, duży. 499 tysięcy 7, nie, 49 975. Uszkodzenia 0%. Ok. Wróć do stoczni.
Dostępne są nowe misje. A to jest a widzicie, nieskończony ten, że zawsze to zadanie będzie. Znajdź bezpieczną trasę do portu, użyj swojej umiejętności do kontroli kontenerowca. Graj, zobaczymy. Co nam to przyniesie, ja się napiję wody w tym czasie. Witamy w drugiej misji treningowej gry Ships 2017. Kontynuuj. Twoim głównym zadaniem w tej misji będzie zadokowanie statku. W tym samouczku dowiesz się, jak sterować statkiem i na co zwracać uwagę. Pionowy suwak w prawym dolnym rogu ekranu kontroluje prędkość statku. Do suwaka przypisane są klawisze W i S. Poziomy suwak w prawym dolnym rogu ekranu kontroluje kierunek skrętu statku. Do suwaka przypisane są klawisze A i D. Strzałka pokazuje kierunek do celu misji. Pamiętaj, że jeśli twój statek zderzy się z czymś, to stracisz pieniądze. Teraz możesz spróbować zadokować statek. Powodzenia. To rusza. Znaczy ja wiem, że to jest statek, tak? No to potrzebuję chwilę. Wiecie co, ta gra będzie monotonna. Bez kitu. Wiecie co, to może być gra, żeby nie wiem, jakbyście zadawali mi jakieś setki pytań, to ja mogę wam poodpowiadać na te pytania podczas nagrywania tych odcinków. To jest najlepsze chyba, wiecie? 2400 czegoś tam do portu. Czekajcie, ja telefon podłączę do ładowania. Ta.
Nie no, powiem wam, że masakra, co nie? A czy jest ten mój kontener? Nie ma. No dobra, ja wiem, że to jest 50 niby kilometrów na godzinę, ale masakra. Ej, w ogóle ja nie wiem, jak się tym hamuje, co nie? W sensie, jak on potrzebuje drogę do zahamowania. A! Dobra, jak jestem głupi. Uważaj, powinieneś zacząć zwalniać albo ominiesz cel. Dobra, wiem. Widzicie to? Widzieliście to? Dobra, czekajcie teraz, żeby tego nie spierdzielić. Się nakręcimy. Przesadziłem, co?
Uszkodzenia 70%. Masakra. No ale dobra, słuchajcie. Trochę przesadziłem fakt z tym przyspieszeniem. Masz przedni uszkodzony, dobra, napraw. Trzeba ponaprawiać przecież jak na 3000. Dobra, widzę, że nie warto uszkadzać. Powiem wam, że aż tak mnie ta gra nie wciągnęła. Jest spoko, jest fajna, jest z pomysłem, ale nie wiem, czy dla mnie. Ale może komuś z was się spodoba, także można wejść sobie na stronę Playwaya albo na Steamie i sobie ją kupić. Pokaż, co mam następne. Znajdź bezpieczną trasę do portu. To było, codzienna praca był i wyładunek. Twoim zadaniem jest rozładowanie z pokładu 5 kontenerów. Dobra, słuchajcie, ja wiem, że jest 20 minuta odcinka, ale zrobimy jeszcze to, skoro załadowaliśmy to i rozładujmy, prawda? No i dobra, które to może... Dobra. To zaczniemy od tych. O, tutaj tak. Czekajcie, bo oczywiście... Dobra. Dobra, pierwszy hak, drugi hak, trzeci hak, czwarty hak. Dobra. Załadować trzeba teraz na ciężarówkę. Ale wiecie co, tak w realnym świecie to ta praca jest nieźle odpowiedzialna, co? Wiecie, no przecież nie mogę przywalić w tą ciężarówkę, tak? Tylko muszę to delikatnie opuścić. Dobrze wstawić tam traf. Kurde, nie, ale to jest mega.
Odjeżdżaj sobie ciężaróweczką. Lecimy po kolejny. Bo wiecie co, polecimy najpierw tam. Pojechała, dobra. Teraz kolejna się pokaże z dupy. Patrzcie, gdzieś tu. Nie widzę. O, jedzie. Wcale nie tak. O, jak zapierdziela, kurde. Kierowca, bombowca. Jak ja w gridzie. Dobra. Wiecie co? Wydaje mi się, że ta gra jest typowo dla ludzi, którzy jakoś się interesują może w jakikolwiek sposób transportem morskim. No tak dla takiego przeciętnego gracza jak ja, to tak z tą grą słabo. Ale oczywiście wy też możecie wyrazić swoją opinię, co wy sądzicie na temat tej gry w komentarzach. Dobra. Kolizja, jaka kolizja, gościu? Pierdzielisz głupoty. To jest drugi dopiero kontener, także jeszcze 3. No to myślę, że tak z 35 minut odcinek potrwa, wiecie. Też zobaczymy, bo to różnie bywa. Co tu mamy? Rozładuj z pokładu 5 kontenerów. Przesuń dźwig, podnieść, opuść hak. Też można w ogóle przyspieszyć czas, tylko to jest niby o dobra w momencie, gdy na przykład lecę po kontener, tak, czy... No to trzeba pamiętać, żeby to wyłączyć, żeby nie uderzyć w nic. Zaraz spróbujemy, czy to się... Bo przy pływaniu statkiem spoko, faktycznie to się może przydać. Ale czy tak przy ładowaniu? Dobra. Teraz weźmiemy 4. Spoko.
Przydaje się, powiem. Mówię, kamera mnie tutaj drażni mega. Dobra, teraz jako jeden weźmiemy, bo to jednak przy takim załadunku to nie ma co się śpieszyć. Kolizja była oczywiście, ale trudno. Nie bardzo rozumiem tą walutę, powiedzcie mi, bo tu jest niby dolar, tak? Chyba że to jest w sensie w sumie 99 tysięcy tysięcy. K, no bo K to się zwykle tysiące, tak? Spoko, w przyspieszeniu ta gra w miarę jakoś idzie. Dobra, jeden, drugi, trzeci, czwarty. Teraz oczywiście zwolnimy, żeby tu za bardzo nie przywalić. No, maksa jest ten. Trochę za wysoko byłem i upuściłem, ale... Dobra. Został nam ostatni kontener, słuchajcie. Wsiadł. Ale szczerze chciałem kiedyś z bliska zobaczyć, jak to wygląda, jak te kontenery są mocowane, jak... Kurde, nie wiem, no może nie sterować, bo nie chciałbym chyba sterować takim dużym, chociaż... Ale zobaczyć, jak to właśnie wygląda. Ej, stop.
Powiem wam, coś się zbagowało. Gdzie jedzie cały czas w tamtą stronę? Ciężko będzie mi teraz, cholera, wpasować to. Na ostatni kontener. Dobra. Spoko. Wróć do stoczni. Udało się, słuchajcie, w pół godzinki. Mamy wszystko dobrze zrobione. Zobaczymy tylko, jakie są następne misje. Przez wzburzone wody. Musisz dopłynąć na czas do wyznaczonego portu, pomimo pogarszających się warunków atmosferycznych. Słuchajcie, to sprawdzimy sobie. Kontynuuj grę. Kiedy indziej, bo... Ojejku, całe mogę. Słuchajcie, kiedy indziej może jeszcze wrócimy do tej gry, zobaczymy. Chwilowo ja się z wami żegnam. Jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, zajrzyjcie do innych filmów na moim kanale. I to było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się na razie. No i pa pa.